A przed nami drugi bieg półfinałowy na osiemset metrów mężczyzn z udziałem drugiego z naszych reprezentantów, Marcina Lewandowskiego. Rywalami Polaka będą Ukrainiec Witalij Wołoszyn, Dawid McCarthy z Irlandii, Hiszpanie Quesada i Marco, Matthias Claesson ze Szwecji, a także, no, no i ten ostatni uczestnik to właśnie nasz reprezentant. W tym sezonie y, wszyscy niemal biegali dość równo, y, może za wyjątkiem Dawida McCarthy'ego i Witalija Wołoszyna. Oto Ukrainiec na naszych ekranach. Minuta czterdzieści osiem dwadzieścia sześć y, to jest jego rekord życiowy właśnie z tego sezonu. Y, Ukrainiec dotychczas większych sukcesów w karierze nie odnosił, jest mistrzem swego kraju i w hali, i na otwartym stadionie. Y, Z drugiego toru ruszy Irlandczyk David McCarthy. On także w tym sezonie rekord życiowy ustanowił, minuta czterdzieści dziewięć dwanaście, ale jest to zdecydowanie najsłabszy wynik ze wszystkich uczestników tego biegu. No i teraz faworyci. Miguel Quesada, trzeci na halowych mistrzostwach Hiszpanii, wicemistrz Europy z hali z Birmingham, piąty na mistrzostwach Europy w Göteborgu. Matthias Claesson ze Szwecji, blisko u wyrównania rekordu życiowego, w tym sezonie minuta czterdzieści siedem osiemdziesiąt trzy. Mistrz Hiszpanii z hali z Walencji Luis Alberto Marco, czwarty na Mistrzostwach Europy Juniorów w Kownie w dwa tysiące piątym i czwarty na halowych Mistrzostwach Europy w, w Birmingham przed dwoma laty. I wreszcie Marcin Lewandowski, nasz reprezentant, czwarty na Mistrzostwach Świata Juniorów w Pekinie w dwa tysiące szóstym roku. W tym sezonie także życiówka ustanowiona podczas mitingu w Walencji, minuta czterdzieści siedem pięćdziesiąt dwa setne. Tam biegł razem z Adamem Kszczotem. Lewandowski był trzeci, Kszczot czwarty, obaj z najlepszymi rezultatami w karierze. Biegał na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie, dotarł do półfinału. Na podstawie tegorocznych rezultatów Luis Alberto Marco, Marcin Lewandowski i Miguel Quesada. Główni faworyci tego biegu. Popatrzmy, jak to się będzie, jak to będzie przebiegać. Na razie na przodzie mamy jednego z Hiszpanów, za jego plecami Lewandowski i Irlandczyk McCarthy, ale także jak w wypadku przy pierwszego półfinału bardzo spokojne tempo tych pierwszych dwustu metrów. Biegi od ośmiuset przez tysiąc pięćset po trzy tysiące metrów to oczywiście e, konkurencje, w których zawsze Hiszpanie odnosili sukcesy, zawsze byli mocni, zawsze przywozili bardzo dobrych zawodników, e, popularnie nazywanych często hiszpańską armadą. No i już mamy na prowadzeniu Miguela Quesada oraz Luisa Alberto Marco. W sumie cała trójka medalistów z ostatnich halowych mistrzostw kraju. No i też przesuwa się do przodu Matthias Claesson, bardzo wysoki reprezentant Szwecji. Polak w tym momencie na piątym miejscu, za nim tylko Irlandczyk, ale też i Marcin Lewandowski przesuwa się do przodu. Jest w tym momencie na czwartym miejscu, przed nim dwaj Hiszpanie i reprezentant Szwecji.
Ogląda się Szwed, patrzy, co będą robili rywale, nie chce prowadzić tego biegu. Lewandowski przesuwa się do przodu, sześćset metrów za nimi i teraz rozpoczyna się ostatnich dwieście metrów. I wyraźnie nie wie zbytnio, co robić Matthias Klaesson, ale Szwed w tym momencie szarpnął do przodu, ruszył ostrzej i zobaczymy, co zrobią rywale. Za jego plecami Hiszpan oraz Polak. Hiszpan oraz Polak, ale za Polakiem kolejny z reprezentantów Hiszpanii. Jeszcze wcale nie jest pewny awansu do finału Marcin Lewandowski. Czy Marcin Lewandowski wytrzyma, czy będzie w stanie odeprzeć atak kolejnego z Hiszpanów? Tak, minuta pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć, a zatem wynik gorszy od rezultatu pierwszego półfinału, ale najistotniejsze jest to, że w stu procentach ci dwaj ośmiusetmetrowcy plan wykonali, plan naszych oczekiwań przede wszystkim, czyli wywalczyli awans do biegu finałowego. I Adam Kszczot, i Marcin Lewandowski.
Bardzo dobra postawa naszych zawodników. No, większy problem, podobnie jak wczoraj w pierwszej rundzie miał Marcin Lewandowski od Adama Kszczota, ale cieszy, że dwóch naszych reprezentantów wystąpi w finale biegu na osiemset metrów. Są powody do zadowolenia.
Matthias Klaesson pierwszy, drugi Luis Alberto Marco, a trzecie miejsce Marcin Lewandowski, Polak, minuta pięćdziesiąt dwie sekundy dwie setne. Luis Alberto Marco minuta pięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt osiem, a wygrał Klaesson w czasie minuta pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć.
Proszę Państwa, realizator nie pokazywał nam biegów.